Dactylicus catalecticus in bissyllabam seu versus Alcmanius.
Czterostopowiec daktyliczny niepełny, z dwiema zgłoskami w stopie końcowej, czyli wiersz alkmański. Alkman, poeta liryczny z VII wieku przed naszą erą.
Ibimus, o soci comitesque.
Pójdźmy, o towarzysze i druhowie.
Trimeter dactylicus catalecticus in syllabam seu versus Archilochius minor.
Trójsylabowiec daktyliczny niepełny, z jedną zgłoską w stopie końcowej, czyli wiersz archilochilochijski mniejszy. Archilos z Paros, grecki poeta liryczny z VII wieku przed naszą erą. Uchodził za równorzędnego Pindarowi, Homerowi i Sofoklesowi.
Interitura simul.
Zniszczeje zarazem.
Dimeter trochaicus catalecticus in syllabam seu versus Euripideus.
Dwustopowiec trocheiczny niepełny, z jedną sylabą w stopie końcowej, albo wiersz eurypidejski.
Truditur dies dii.
Dosłownie dzień popycha dzień, dni za dniami płyną.
Dimeter trochaicus acatalecticus cum anacursi vel versus Alcaicus enneasyllabus.
Dwustopowiec trocheiczny pełny, poprzedzony dodatkową nieakcentowaną zgłoską, inaczej wiersz alcejski, jedenastozgłoskowy. Alkajos z Mityleny na Lesbos, grecki poeta liryczny z VII wieku przed naszą erą.
Fastigit umbrasamque ripam.
I gardzi cienistym brzegiem.
Versus simpliciter dactylicus vel Aristophaneus.
Wiersz daktyliczny prosty, czyli arystofanejski. Arystofanes, 485 do 450 roku przed naszą erą, Ateńczyk, poeta, autor komedii scenicznych, z których ostało się 11, m.in. Ptaki i Lizystrata.
Lidia, dic per omnes.
Lidio, powiedz, na wszystkich bogów cię zaklinam, czemu dążysz do zguby zakochanego Sybarysa?
Lidia, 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 idź do wszystkich Arystofanesów.
O Lidio, czemuż powiedz chcesz przez miłostki zgubić tego oto Sybarysa? Czemuż do marsowego pola wstręt powziął tak cierpliwy niegdyś na kurzawej upał słoneczny?
Idź, mówię, bo śmiercią zginiesz.
Przeczytaj sobie, Sybarycie, z uwagą i namaszczeniem dzieło starego adwokata Marka Tulliusza Cycerona, De Consolatione.
Utwór filozoficzny zachowany we fragmentach, napisany w związku ze śmiercią córki Cycerona Tulii.
Skończysz dzisiaj?
Versus Archilochius maior tetrameter dactylicus.
Wiersz archilochilochijski większy, czterostopowiec daktyliczny. Należy do wierszy logaedycznych.
Nunc decet aut vir dinitudum caput impedire myrto.
Teraz przystoi wonnościami zlaną głowę przyozdobić albo zielonym mirtem.
Nie będę się żenił, nie będę się śpieszył. Będę się umizgał i dziewczęta cieszył.
Powinieneś zrozumieć tą właśnie głową wonnościami zlaną, że innej rady nie ma. Musisz się zgodzić na tak niewinny i słodki pewnik łysego kpiarza. Ut homines mortem vel oparte incipiant timere desistant.
Aby ludzie zaczęli życzyć sobie śmierci lub w każdym razie, aby przestali się jej bać.
Przecież to takie proste i do wykonania łatwe.
I ja dzisiaj zobaczę, czy boisz się śmierci, czy nie.
Rafałku, nie boję się.
Magte!
Brawo, bardzo dobrze.
Powiedz mi, długie włosy, jasne, jasne, jasne? Lidia, dic per omnes te deos oro cur propere amando perdere.
Patrz przypis, chyba 10. Pamiętacie państwo? Lidio, powiedz, na wszystkich bogów cię zaklinam. Czemu dążysz do zguby zakochanego Sybarysa?
Ten chudy rybak, Bobrzyk, przybija do brzegu. Nunc decet aut vir dinitudum caput. Boże, ten dopiero wiosłuje. Czy ty widzisz? Czy widzisz? To majster.
Właśnie, że nic nie widzę.
Wiosła się pod nim wyginają jak pióra. Ach, Boże, ten płynie. Krzyś, bądź gotów.